Zadanie polega na obliczeniu ceny zakupów ławek przez poszczególne szkoły. Wykorzystamy tutaj adres bezwzględny. Zblokujemy komórkę C dwa, bo to jest cena jednej ławki, która będzie mnożona przez ilość ławek zakupionych przez poszczególne szkoły. Wobec tego zaczynamy od znaku równa się. S P jeden kupiło trzy ławki. trzy znajduje się w komórce B dwa. Razy cena. Cena znajduje się w komórce C dwa. Ta cena musi być zblokowana, ponieważ będzie liczona dla wszystkich następnych szkół. Blokujemy ją symbolem dolara, czyli C zblokowane i wiersz numer dwa też zblokowany. Teraz możemy cenę obliczyć dla reszty szkół, przeciągając, łapiąc za malutki kwadracik z pierwszego wyniku. I to koniec zadania.